Nowy nabytek. Ale dżungel. W ciemno. W ciemno kupiony kot w worku. Opony ma tylko fajne z tyłu, widzę. Witam. Będzie się działo. No co? Nie taki zły wygląda. Pany, nawet to chodzi, słuchajcie. Ale jak to chodzi? Ale jak to chodzi, słuchajcie. Wolno ssący to jest. Dobra. Gaszę go, bo jest chyba suchy. Coś tu wtrysk chyba nie widzę leci. Tu z przelewów leci. Czerwone paliwo, Ekoter jeszcze. Nie, to nie nasze. To nie nasze paliwo. Heh. Dżungel, ale, ale chodzi. A co on to ma pompę? Aha, pompę ma zepsutą. Ciekawe, czy ona stoi. Aha, tutaj widzę, że już jest ten. Awaria cała. Czekaj. Cała awaria. <laughs> Awaria, pompa nie działa. Frez się obciął. <laughs> Frez, frez się obciął i będzie działał. Także, bo na wałku widzę jest, jest frez dobry. Dobry, luks malinka. Luks malinka jest. Ależ to jest statek. Trup. <laughs> O, takim kamperem będziemy jechać, tym albo tym. Tam do Holandii za Chrisem z ekipą zapakuje na pakę, a ja z synem z przodu. Nie, nie, to był żart. Takim jedziemy. Już właśnie przyprowadziłem sprzęta. Sprzęta. No i znowu deal był taki, że nie znam gościa i od gościa kamper wynajęłem, no. Ale wiecie, na to trzeba zasłużyć chyba trochę, żeby ktoś zaufał drugiej osobie. Myślę, że będzie fajnie. Zaraz go tu przejrzymy, natankujemy i będzie git. Kamperek fajny, ze skrzy- skrzynia manualna. Jak ktoś będzie chciał wynająć, to, to dam tutaj namiary.
To teraz zdradzę wam tajemnicę, po co ten Chris jedzie ze mną na ten traktor pulling. Tam będzie duży parking samochodów osobowych. A wiecie, co Chris lubi najbardziej w samochodach osobowych? Zabroniłem Chrisowi brać kątówkę ze sobą, żeby katalizatora nie wyciął z tego kampera. Burza grzmi, kamper stoi, a ja idę jeszcze do pracy. Za parę godzin wyjazd, ale idę jeszcze trochę popracować. No nie ma lekko, trzeba rypać do końca. Jak się chce wypoczywać, chce się używać życia, to trzeba najpierw na to zapracować. Przyszła do nas w końcu pora deszczowa. Grzmi burza. W końcu tak pada. To troszeczkę pada, ale dobrze, bo tak namięka, nie? Trochę zaczyna się robić, widzicie, za mną zielono zamiast żółto. Z żółtego na zielono się robi. Także nie jest źle. To i tak kosić za bardzo nie będzie chyba co już zboża, no ale przynajmniej jakieś trawy urosną. Dobra, po robocie, słuchajcie. Nie ma co na siłę robić. Trzeba iść odpocząć troszeczkę. Zjeść, przespać się trochę, bo całą noc, cała noc droga przed nami. Będziemy się zmieniać, ale wiadomo, tam się nie, nie, nie prześpi. Trochę się przekimamy, ale, ale to nie jest spanie tak jak, jak w domu. Kałuże już mamy. Pora deszczowa przyszła teraz. Pewnie będzie padać do żniw. No ale niech pada tam. Niech pada, chociaż dobrze. I widzicie, nie trzeba było się martwić, że nie ma deszczu, że susza jest. Była susza, teraz jest pora deszczowa. I jest dobrze. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali zdrowo i szczęśliwie, bo to jest najważniejsze. Żebyśmy nie, nie wypalili jakiegoś dzwona, nie skasowali koledze kampera, bo będzie po pullingu. Chris już mi tu pisze, że sto sześćdziesiąt będziemy jechać. Łobuz jeden. Kurna, kogo ja biorę ze sobą? Ja nie wiem. Już to wariaty są. Aj, aj, aj. No ale fajnie. Cieszę się, że się spotkam z Maćkiem Mechanikiem, tam z innymi też Chrisami i i Boże, jak ta firma się nazywała? Szlifmotami, o, szlifmotami. Także nie jest źle, jak tam się kamper zepsuje. Już tak właśnie myślałem. Ja z tym kamperem tak sobie myślę, jak się zepsuje ten kamper, to tak, Chris z Mariuszem rozłożą silnik, szlifmot zaraz zrobi szlif, Łukasz ze szlifmotu zrobi szlif, zaraz plantowanie głowicy na asfalcie. Moment, z powrotem go tam Chris poskłada, no i rura, i jedziemy dalej. Także damy sobie radę.
Jest dobrze. Trzymajcie się, będziemy wam dawać tam relacje, może trochę na żywo, trochę, e, trochę przesyłać jakieś shorty. Jak jeszcze będziemy trzeźwi tam, to dopóki będziemy trzeźwi, to będziemy wam coś tam przesyłać. Cześć. Witam wszystkich. Nie jest źle, słuchajcie, przyszła pora deszczowa. W nocy dolało, kurde, tak lało. Aż dwa litry spadło. Kurde, jak ja zarosłem. Biała broda mi się zrobiła. Ale nie golę się, bo się dopiero się ogolę, jak będę się wyjeżdżał. A na razie się nie golę. Taka to robota, słuchajcie. Się siedzi, trzyma, nagrzewa dziurkę. Śruba się ukręciła, rozwierciłem, ale taka zawzięta jest, że walczę chyba z tydzień już z nią. A jutro przyjeżdża delegacja z Białegostoku. To należałoby odpalić tego dzika trochę, coś tam pokazać. Niech posłuchają dźwięku, zobaczymy czy ten, pojedziemy tam później do Holandii, zobaczymy czy tak samo tam chrumkają, co trzeba poprawić jeszcze. I tu taki kolektor mam, mam z silnika tego yy, i chcę właśnie drugi set założyć, drugi zestaw, żeby były dwie turbiny, jedna ta duża, później druga turbo połączone. No i grzeję tę dziurkę, tę śrubkę tutaj. Nie wiem, czy to dobrze widać, taka do połowy, o, się zwierciła, wszystkie wiertła porozwalałem. To zostało centymetr mi tam z jednej, z drugiej strony przewiercone, zostało centymetr tej śruby i nie chcę dalej wyjść, no. Ale może jakoś sobie poradzimy. Dobra, bez jaj, ja tu nie będę trzymał i czasu tracił. Niech się grzeje, a ja składam gniotowniki. Przywiozłem walce z ostrzenia. Łożyska tu już inne przygotowane, nowe, jak tu chcecie. Ja zakładam takie Ina X-Life, bo są bez tego X-Life'a też inny. A ja zakładam takie już kilka razy, kilka, no naście to nie, ale kilka razy założyłem. I gniotowniki po, po ostrzeniu, po ostrzeniu, po wyważeniu. Firma Tarko Grajewo. E, też już sprawdzona firma, bez problemów.
Tutaj ta kubka takich śmieci to są te wszystkie ramy gniotowników i teraz e, tu mam chyba dwa zestawy i tam jeszcze tam mam trzecie. No i teraz z tego demobilu mojego, z tego co jest, e, będę wybierał z tego bałaganu wszystko to co najlepsze i składał. I składał ładny gniotownik, żeby ładnie chodził.